Bogu. Drodzy zgromadzeni, drodzy bracia i siostry, kiedy tak patrzę na właśnie te osoby, które podjęły decyzję i chcą zawrzeć przymierze z naszym Panem Jezusem Chrystusem, przypominam swój czas, kiedy ja wchodziłem do wody, kiedy podejmowałem tą decyzję i wiecie, przez te kilkanaście lat patrzyłem na swoje życie i patrzyłem, zastanawiałem się, jak moje życie ono przebiegało z tymi słowami, które wypowiadałem w wodzie, kiedy przyrzekałem mojemu Panu służyć. Wiecie, chciałem się do was zwrócić, jest to naprawdę poważna decyzja. Bracia i siostry, kiedy wy podjęliście decyzję właśnie, aby zawrzeć przymierze z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Bo patrząc na swoje życie przez wiele lat, no musiałbym z przykrością powiedzieć, nie wypełniałem tego, co przyrzekałem. Ale łaska Boża, że mogę być Jego dzieckiem i mogę Jemu ufać i na dzień dzisiejszy z czystego sumienia mogę Mu służyć. I tego wam życzę. Wiecie, zanim przystąpimy, chciałbym przeczytać Słowo Boże, jest to pierwszy list Jana, drugi rozdział, a w 16 wersecie jest napisane: bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu, pycha życia nie jest z Ojca, ale ze świata. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. I my dzisiaj będziemy pełnić wolę Bożą, bo Pan Jezus powiedział, kto uwierzy i ochrzci się, zbawiony będzie. Kto uwierzy i ochrzci się. Był moment w ich życiu, kiedy uwierzyli, ale teraz moment, kiedy przystąpią do chrztu. I chciałbym jeszcze jedno słowo na zakończenie przeczytać. Nam słowo dobrze znane, my wszyscy to słowo znamy. Ci, którzy uwierzyli, którzy się ochrzcili, a nawet ci, którzy nie podjęli tej decyzji. Ale to słowo jest znane, ja myślę, dla wszystkich. Wszyscy na tym świecie znają to słowo. Jest to Psalm 23. On jest cytowany i w szkole, i na religiach. Wszędzie można usłyszeć. Ale ja bym chciał zwrócić z tym psalmem właśnie do was, kiedy podjęliście tą decyzję. Pan jest pasterzem moim, niech On będzie waszym na całe wasze życie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie, na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie, duszę moją pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości. Ze względu na imię swoje, choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną.
Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich. Namaszcza oliwą głowę moją, kielich mój przelewa się. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni życia mego i zamieszkam w domu Pana przez długie dni. Niech ten psalm towarzyszy wam przez całe życie. Wiedzcie, jeśli służycie Jezusowi Chrystusowi, On wasz pasterz i On was nigdy nie zawiedzie. On mnie nie zawiódł i ja myślę, że bracia i siostry was też nie zawiódł. Jezus Chrystus, On nie zawodzi. Kiedy my Mu zaufamy, On doprowadzi nas do celu, czyli do zbawienia dusz naszych. Ja bym chciał się jeszcze bezpośrednio do was zwrócić, bracia i siostry. Czy wy podjęliście decyzję z własnej nieprzymuszonej woli? Nikt was nie przymusił do tego, abyście podjęli tą decyzję zawrzeć przymierze z Panem. Chwała Bogu, niech was Bóg błogosławi. Myślę, że przystąpimy do
Jeszcze zanim wejdą do wody.